Cześć, dzień dobry, witam Was na zakończenie sezonu wiosennych klasyków po Liege Bastogne Liege. Liege Bastogne Liege, czyli ten e, jeden z najstarszych wyścigów na świecie, jeden z najważniejszych e, wyścigów jednodniowych, monument, e, na którym spotykają się specjaliści wyścigów klasycznych, wyścigów etapowych, wielkich turów, a w tym roku także ci zawodnicy, którzy będą rywalizowali o medale olimpijskie w Tokio. Ja nazywam się Marek Tyniec i co tydzień albo nawet częściej komentuję dla Was najważniejsze wydarzenia w światowym kolarstwie. Zatem mieliśmy ten wspaniały klasyk, staruszkę, historyczny, ekscytujący, wymagający, trudny, ciężki, uff, tych przymiotników bardzo dużo. Liege Bastogne Liege kobiecy i męski, bo trzeba pamiętać, że większość tegorocznych wyścigów jednodniowych rozgrywana jest, słuchajcie, e, również dla kobiet, nie tylko dla mężczyzn, ale dla kobiet. To już jest staje standardem, standardem, standardem staje się również e, pokazywanie tej rywalizacji e, przez Eurosport i G C N, zatem można śledzić, można oglądać. No i wyścig kobiet ciekawy, z dobrą selekcją, z selekcją, której autorką była między innymi Katarzyna Niewiadoma. Natomiast no, Polka w samej końcóweczce zajęła czwartą lokatę, wygrała Demi Vollering z S D Worx, drużyna S D Worx. No, święci triumfy siłą drużyny, siłą swoich najlepszych zawodniczek. Anna van der Breggen tym razem poza podium, ale również miała swój udział w zwycięstwie koleżanki drużynowej. Tyle panie, natomiast panowie, którzy rywalizowali kilka godzin później, dostarczyli również świetne, świetne widowisko. I mamy, mamy, słuchajcie, Tadeja Pogačara, tego młodego, wciąż bardzo młodego chłopaka, który idzie tropem największych mistrzów. Pogacar zrobił to, co do tej pory zrobili tylko najwięksi, a mianowicie mówiłem wam na samym początku, w pierwszym zdaniu niemalże, że Liege Bastogne Liege to jest ten klasyk, gdzie rywalizują specjaliści klasyków i specjaliści wielkich turów. No i przez to, przez to, że takim klasykiem jest też Lombardia, przez to, że trasa jest bardzo górzysta, bardzo ciężka, obfituje w wiele podjazdów, które są bardzo selektywne, no i tylko ci, którzy faktycznie są, znosić, są w stanie znosić te wielokrotne, długie, ciężkie wysiłki powtarzane jeden po drugim, czyli właśnie specjaliści wielkich turów mogą, mogą tutaj rywalizować nie tylko przez to, że są szybcy, ale też przez to, że są wytrzymali. No i Pogacar, wygrywając w Liège, powtórzył sukces Bernarda Hinault, Ediego Merckxa i Kublera.
Bo jest obrońcą tytułu Tour de France, który w Liège wygrał. Duża, duża sprawa, naprawdę. No, zobaczymy, co ten młody chłopak jeszcze będzie w stanie wygrać po formie, jaką zaprezentował tej wiosny w Emiratach, w Tirreno, w kraju Basków, które chociaż przegrał z Rogliczem, no to jednak był niezmiernie mocny. No i teraz w Liège będzie pod olbrzymią, słuchajcie, pod olbrzymią presją w Tour de France. Bo o ile w zeszłym roku no, mógł korzystać z pracy drużyny Jumbo-Visma i mógł odrabiać straty i, i, i czekać na to, co zrobią inni, no to teraz to on będzie tym człowiekiem, na którego wszyscy będą patrzeć, bo tak jak mówię, po tym, co pokazał, jest, <laughs> jest faworytem. I oczywiście Roglič, oczywiście Ineos, um, cała masa innych pretendentów, ale to on jest tym czynnikiem, który w tym momencie zmienia, zmienia tak wiele. Co więcej, jego finisz w Liège z tej kilkuosobowej grupy, gdzie przecież był Alaphilippe, był Valverde, czyli no naprawdę mistrzowie. Roglič pokazał nie tylko, że jest najmocniejszy, bo takim drugim najmocniejszym zawodnikiem na trasie Liège-Bastogne-Liège był Michael Woods, który robił naprawdę co mógł, dokonywał selekcji, atakował, próbował różnych rozwiązań. Pogacar, finisz Pogacara to był jeden z, z najbardziej czy instynktownych, czy przemyślanych, ale jeden z lepszych taktycznie finiszy podczas tegorocznych wiosennych klasyków. No i tutaj naprawdę szacun. Pytanie, czy, czy Pogacar robił to, co czuł, czy robił to, co mu powiedziano przez radio? Nie wiadomo, w każdym razie no, zafiniszował perfekcyjnie, pokonał Alaphilippa, zostawił gdzieś z tyłu Valverde, także naprawdę tak młody człowiek, tak nie tylko mocny, ale właśnie tak dojrzały taktycznie. To jest, moi drodzy, imponujące. Jeżeli chodzi o taktykę, to naprawdę bardzo ładnie poradzili sobie zawodnicy Ineos Grenadiers, a raczej poradziliby, gdyby nie to, że no, w końcówce ich nie było. Atak Carapaza taki na, na selekcję, potem Michał Kwiatkowski troszkę za późno znowu, ale widać, że odbudowujący się. Tam też dobrze zrobił, radził sobie Yates. No i gdyby, gdyby jeden z ich kolarzy znalazł się na podium, to można byłoby mówić o sukcesie. W każdym razie drużyna Ineos Grenadiers, trzeba pamiętać, że jako Team Sky no, wygrali ten wyścig z, z Woutem Poelsem. W każdym razie drużyna Ineos Grenadiers naprawdę fajnie rozgrywa klasyki tej wiosny.
No i, no i widać, że jakieś zmiany w tej drużynie, w tej ekipie zachodzą. To nie były czcze słowa, że oni chcą spróbować innego podejścia do, do różnych wyścigów, bo wygląda to dobrze. Wiadomo, w klasykach, zwłaszcza w monumentach, no tych, ten wygrany może być tylko jeden, ktoś musi przegrać, ale wrażenie, wrażenie Ineos Grenadiers, słuchajcie, zostawiają naprawdę, naprawdę dobre. Trzeba też powiedzieć a propos dobrego wrażenia, to generalnie właśnie belgijskie klasyki, nie tylko belgijskie, no bo Amstel Gold jest w Holandii, jest w Limburgii, zyskują, zyskują na takiej ewolucji, którą przechodzą. Zmiana trasy Amstel Gold Race, nie tylko ta tegoroczna na rundach związana z pandemią, ale odejście od finiszu na Caubergu fajnie otworzyło ten wyścig. Zmiana trasy Liège bastogne Liège i meta poza Ans, a znowu w Liège, czyli meta na płaskim, a nie na podjeździe, która teoretycznie powinna być, powinna być no mniej ekscytująca. Okazuje się, że daje więcej napięcia i, i więcej możliwych rozwiązań taktycznych. Walońska strzała wciąż utrudniana z jakimiś dodawanymi podjazdami przed Mur de Huy również robi się coraz ciekawsza i choć wciąż jest to ściganie na jednym ostatnim podjeździe, to wszystko, co się dzieje przed, jest naprawdę interesujące, więc tutaj szacunek za, dla organizatorów, że idą z duchem czasu. I a propos takiego pójścia z duchem czasu, to troszkę szkoda, że no, mający już ponad piętnaście lat World Tour, a wcześniej Pro Tour, zlikwidował coś, co nazywało się Pucharem Świata. Bo słuchajcie, Puchar Świata to była taka rywalizacja, gdzie w najważniejszych klasykach, wtedy ta nazwa Monument, która teraz jest powszechnie używana, była nieco mniej taka um, ograna marketingowo zwłaszcza, ale do, do Pucharu Świata były zaliczane właśnie monumenty i kilka najważniejszych klasyków. Zbierało się punkty przez cały sezon, była koszulka, koszulka lidera dla najlepszego specjalisty wyścigów jednodniowych. No i patrząc na to, jak wielkie zainteresowanie, jak wielkie emocje budzą klasyki, to fajnie byłoby może do takiego pomysłu wrócić um, jakoś niebawem, może zobaczymy. Zobaczymy, co z tego będzie, ale byłoby fajnie właśnie, właśnie widzieć taką jakąś wspólną klasyfikację dla wyścigów jednodniowych, no żeby nadać jakąś dalszą narrację dla, dla całego sezonu, żeby no jakby cały czas równoważyć, równoważyć tą dominację mimo wszystko w mediach wielkich turów. No i tak to wygląda, moi mili. Jeszcze jedna taka uwaga, że a propos samych klasyków tegorocznych wiosennych, że w zasadzie każdy gdzieś coś wygrał. Van Aert, Van der Poel, Ineos Grenadiers też wygrali sobie, Quickstep świetnie, Alaphilippe, Pogacar, Roglič znakomicie pomógł Van Aertowi. Zatem w zasadzie, w zasadzie no fajnie tak jak wszyscy albo prawie wszyscy wygrywają i wielu zawodników jest zadowolonych. Myślę, że nawet taki Michael Woods, który no, nie wygrał ani Walońskiej Strzały, ani Liege Bastogne Liege, też może być zadowolony ze swojej postawy, zatem fajnie. Dobry sezon, naprawdę dobrze się to, dobrze się to wszystko oglądało, dobrze się oglądało Kasię Niewiadomą, która atakowała, która decydowała o wyścigach, o tym, jak te wyścigi się odbywały. Dobrze było oglądać Michała Kwiatkowskiego, który po kontuzji wracał do formy. Także no, zobaczymy. No, następnym takim wielkim sprawdzianem dla tych wszystkich tutaj bohaterów będą Igrzyska Olimpijskie. Antybohaterem na pewno tej wiosny Międzynarodowa Unia Kolarska, która dyskwalifikuje za różne rzeczy, wprowadza nowe tutaj obostrzenia, zakaz śmiecenia, zakaz jazdy w pozycji aerodynamicznej, tak zwanej super tuck. Na Liege Bastogne Liege zdyskwalifikowany za kilka sekund zjazdu z rękami opartymi na kierownicy i z pozycją aero został Richard Carapaz. Uff, słuchajcie, no to was denerwuje, mnie to denerwuje trochę mniej. Wszyscy bardzo chętnie szukają clickbaitów, psiocząc na Międzynarodową Unię Kolarską. Tak, Międzynarodowa Unia Kolarska robi głupie rzeczy. Być może zajmuje się nie tym, co trzeba, natomiast ja mam taką propozycję. Zarówno do kibiców, do fanów kolarstwa, jak i do tutaj kolegów, koleżanek zajmujących się komentowaniem. Słuchajcie, nie dajmy sobie narzucić tej narracji. Nie dajmy sobie zaprzątać głowy bzdurami, tak? Te zakazy są, one pewnie będą cały czas. I nie bijmy piany, bo one, zawodnicy się do tego przyzwyczają. Śmiecenie generalnie jest głupie i złe. Jazda na zjazdach, czy jazda z rękami na kierownicy, no okej, tak. Natomiast wydaje mi się, że Międzynarodowa Unia Kolarska jako federacja, federacje narodowe, w tym Polska, organizatorzy wyścigów, zabezpieczenie tras, prowadzenie tras. Jest tak wiele rzeczy, które zasługują na krytykę, na uwagi, na udoskonalenia, że wydaje mi się, że dużo lepiej by było, gdybyśmy my wszyscy zwracali na to uwagę, a nie ekscytowali się tym, że tutaj właśnie bidony wyrzucają i jest kara. Albo że mie- mierzą skarpetki, tak? To się, to się fajnie, z tego się fajnie śmieje, z tego się fajnie robi memy, ale wydaje mi się, że nie to jest najważniejsze. Ważne jest to, co, co jest do poprawy i, i myślę, że warto w komentarzach, yy, i fanowskich, i dziennikarskich. Warto naprawdę skupiać się na tym, co, co jest istotne, tak? Myślę, że na przykład w przypadku wiosennych klasyków generalnie no, dużą kwestią były te testy nowych barierek na, na klasykach brukowanych belgijskich. To, to jest takie, takie istotne. Na, na Amstel gdzieś istotne było to, że gdzieś tam pojawiły się samochody na trasie, tak? I, i za to jakby U C I powinna być, czy organizatorzy wyścigu powinni być krytykowani. To, to są istotne rzeczy, a nie, że no sorry, tak, ktoś zapomniał, że nie można rąk na kierownicy pojechać i do, dostał bana. No dostał, będzie dostawał, aż się oduczą. Tak to sobie wymyślili, ale jakby w całej dyskusji ważniejsze są te większe rzeczy i o tym pamiętajmy i tak jak, nie wiem, w polskiej polityce czasami dajemy sobie narzucić narrację jednej czy drugiej strony, odwracając uwagę, to w kolarstwie też nie dajmy sobie odwrócić uwagi. I tak o tym pamiętajmy przed nadchodzącą Romandią, przed nadchodzącym Giro, bo sezon duży, będzie się długo dało, dużo działo, na pewno będą aferki mniejsze, większe, ale najważniejsze rzeczy mam nadzieję, że nie umkną naszej uwadze. I z tym Was dzisiaj zostawiam. Dziękuję uprzejmie, do zobaczenia, cześć.